My3miasto.pl. To wszystko między nami.
Wbrew pozorom jesteśmy nie w jednym z madryckich lokali, a w Sopocie. Wrze tu jak w ulu, dokładnie jak w Złotym Ulu, bo konkretnie w tym lokalu jesteśmy. A jesteśmy tu dlatego, że oglądamy Gran Derbi, czyli starcie wielkiego Realu z wielką Barceloną.
Po prostu uczuć wytłumaczyć się nie da. Kiedy byłem mały, oglądałem w telewizji mecz Realu Madryt i tak zostało. To jest jak uderzenie piorunem.
Wielu członków naszego stowarzyszenia, którzy wyjeżdżają pierwszy raz na, właśnie wyjeżdżają pierwszy raz na mecze po prostu i to jest świetne, że dzięki nam mogą spełniać marzenia. Potem dostajemy wiele wyrazów jakiejś wdzięczności, wsparcia, że tak świetnie, prężnie działamy i dzięki temu mogą zobaczyć właśnie, czy to Madryt, czy to Santiago Bernabeu.
Czemu właśnie Real Madryt?
No, bo zawsze tak było.
Ale czemu, nie wiem.
Powiem ci szczerze, bo to poszło z ekipy w ogóle, w której się obracam, ze znajomych. I mimo tego, że już wyjechałam ze swego miasta, rzadko się widujemy, ale te po prostu te uczucia związane z tym klubem zostały.
Na drugą połowę Gran Derbi przemieściliśmy się także do sopockiego Pick'n Rolla, gdzie serce bije już po katalońskiej stronie.
Liczy się dla nas honor, uczciwość, no i też wartości narodowe. Dziwnie jak to mówi Polak, ale dla nas Polaków to jest bardzo ważne, prawda? Myśmy przechodzili przez taką, a nie inną historię, przez to łatwiej jest nam zrozumieć Katalończyków, przez co oni przechodzą. Oczywiście kibicujemy im w pokojowym dążeniu do swoich marzeń, czy to będzie odłączenie się od Hiszpanii, czy to będzie większa autonomia. Jest to jakby drugoplanowe, tutaj się skupiamy na aspekcie sportowym, ale on się nierozłącznie wiąże jednak z aspektem i społecznym, i politycznym.
W grudniu organizowany jest wyjazd na mecz z Athletic Bilbao ligowy i na Benfica Lizbonę, ale takie mecze, na których ja byłem i ceremonie, w których miałem okazję brać udział, to na przykład wmurowanie polskiego krestu, czyli herbu polskiej Peni w mury Camp Nou.